Witajcie! Dzisiaj mam dla Was bardzo fajny samochód do pokazania. To jest auto, które już ma 34 lata. Tak, tak. Pierwsza edycja wyszła w 1990 roku, czyli 34-letnie auto, ale nie ten model, który chcę Wam pokazać. Ten jest 2024. W przepięknym, pomarańczowo-rudym kolorze. Taki już wpisujący się w Boże Narodzenie, które jest za chwilę. Ja też już się w nie wpisuję, więc pasuje dla mnie ten samochód idealnie. Dlaczego chcę Wam o nim opowiedzieć, mimo że przecież to już jest piąta i do tego poliftingowa generacja, bo jest to samochód, którego sprzedano ponad 16 milionów. To jest samochód, który też stoi pod moim domem. I muszę Wam powiedzieć, że tak fajnego, miejskiego, damskiego auta drugiego nie ma. To jest auto, które Renault wprowadzając mówiło, że jest z raju, albo że się pojedzie do raju. Już dobrze nie pamiętam, jak ta reklama brzmiała, ale ona miała ten raj w sobie. I ten samochód daje ten raj, bo słuchajcie, to co się zmieniło, to przód. Bo z przodu się zmieniły przede wszystkim światła, które bym chciała, żebyście zobaczyli. Całkowicie już w tej chwili LEDowe. Były trzyczęściowe, teraz pięcio. Zobaczcie ten grill poszerzony. Zobaczcie tą kosteczkę, która nadaje mu ten sportowy charakter. Oczywiście on zmienił się nie tylko z przodu, ale zmienił się również z tyłu. To samochód, który ma pokazywać nie tylko, że jest autem miejskim, ale również, że jest autem sportowym. Zobaczcie na te listwy, na wydech, na lampy cięte na kryształ. To wszystko w tym samochodzie jest niby takie samo, a jednak inne. No i środek. Środek, który mnie po prostu urzeka, bo jest w takich pięknych materiałach z recyklingu, biodegradowalnych. Zobaczcie, jakie piękne te tapicerki. Takie jak z męskiego garnituru. I wsiadając do tego samochodu na tym cudownym fotelu, ja osobiście czuję się jak na kolanach mojego męża. I czuję się też w tym fotelu tak otulona jak jego ramionami. Polecam Wam ten samochód nie tylko dziewczyny, ale i panowie, bo mój mąż jak ma jechać do miasta, to też woli Clio. Do usłyszenia!